Ale się teraz ci święcie przekonani jeszcze dwa trzy tygodnie temu, że Counter Strike dwa to super ściema i nie ma na to szans, muszą dziwić i jakież muszą mieć minę. Nie ma szans? No to patrz teraz, powiedział Gaben. I oto dwudziestego drugiego marca, po jedenastu latach od premiery Counter Strike Global Offensive, God damn it, dostaliśmy oficjalną zapowiedź Counter Strike'a dwa. Cieszę się z tego, że moje przypuszczenia z ostatniego materiału na ten temat były słuszne, czyli nie mówimy o zmianach na miarę zupełnie nowej gry, nie mówimy o zmianie typu rozgrywki, że to nagle się zamieni w jakiegoś Warzone'a czy coś. Mówimy tu po prostu o przeniesieniu gry na nowy silnik, usprawnieniach, ulepszeniach, upiększeniach i tyle. Ale to nie jest takie byle co, bo na tych, którzy grają aktywnie w C S A, czeka nie lada gratka. Co nas w skrócie czeka? W filmikach opublikowanych na oficjalnej stronie mamy informacje o tym, co zostało zmienione. Zacznijmy może od tego, co najbardziej interesowało tych bardziej hardkorowych graczy, ale i oczywiście nie tylko. Tickrate. O tym, czym jest tickrate, już tłumaczyłem niewtajemniczonym poprzednim razem, jednak tutaj zrobione to zostało jeszcze lepiej. Seria Counter Strike jest znana ze swojej intuicyjnej i satysfakcjonującej wymiany ognia.
Counter-Strike is known for its visceral and satisfying gunplay.
Strzelanie z broni wygląda jak prosta sprawa.
Now, firing a weapon looks pretty simple. You click your mouse, your character shoots, your target takes damage.
Klikacie przycisk myszy, postać oddaje strzał, a wasz cel otrzymuje obrażenia.
But there's a lot more happening behind the scenes.
Ale za kulisami dzieje się dużo więcej. W poprzednich wersjach Counter Strike gra sprawdzała poruszanie się i strzelanie tylko w odrębnych przedziałach czasowych, tak zwanych tyknięciach, a czas pomiędzy tymi tyknięciami nie istniał.
In previous versions of Counter-Strike, the game only evaluated your moving and shooting in discrete time intervals, or ticks, and time between those ticks didn't exist. For the most part, the experience was seamless.
Na ogół gra działała płynnie, ale niekiedy milisekundy między kliknięciem a tyknięciem decydowały o chybieniu lub trafieniu strzału.
Sometimes those milliseconds between click and tick could be the difference between landing or missing your shot.
O tym również wspominałem. No czasami widzieliśmy, że do kogoś strzeliliśmy, no i powinniśmy kogoś sfragować, a jednak internetowy los postanowił inaczej i to my gryziemy glebę, słuchając szyder naszych teammateów i oglądając jeszcze w dodatku, jak to przeciwnik nas teabaguje. Wszyscy zakładali, że C S G O dwa, albo C S dwa, bo tak jest w zasadzie poprawnie, po prostu mm, podwoi ilość tików z sześćdziesięciu czterech na sto dwadzieścia osiem, ale Valve poszło o krok dalej. W Counter Strike dwa wprowadzamy aktualizację serwera co mniej niż jedno tyknięcie.
That's why with Counter-Strike two, we're introducing sub-tick updates.
Od teraz częstotliwość aktualizacji serwera nie ma znaczenia dla poruszania się i strzelania, więc serwer będzie znał dokładny moment oddania strzału, wykonania skoku lub wychylenia zza rogu, a następnie przeliczy wasze dokładne działania między tyknięciami.
Now the time rate no longer matters for moving and shooting, so the server will know the exact moment you fired your shot, jumped your jump, or peeked your peek, and the server will calculate your precise actions between ticks.
Dzieje się zatem to, co widzicie.
So what you see is what you get.
Nie jestem specem od tych spraw, więc nie jestem w stanie dokładnie wytłumaczyć, co postanowili wyczarować programiści Gabena. Czy to jest nie tylko sto dwadzieścia osiem tick rate, a być może jeszcze więcej? Tak naprawdę to nie jest dokładnie nam podane. No i jak wygląda to całe takie magiczne sczytywanie aktywności w czasie rzeczywistym, to również nie zostało powiedziane, jak to działa, po prostu, że działa. Nawet nie będę próbował się wygłupiać i próbować tego tłumaczyć. Jednak jeśli to będzie działało tak, jak to nam wyjaśniono, no to o czymś takim jak tickrate będziemy mogli wreszcie zapomnieć, albo przynajmniej przestać się tym przejmować, no bo jak nawet czytamy na stronie, niezależnie od częstotliwości aktualizacji, nasze poruszanie się i strzelanie będzie równie płynne, a nasze granaty będą zawsze lądować w ten sam sposób. Drugim tematem poruszonym przez Valve w swoich materiałach i filmikach były smoki. Ja osobiście zawsze uwielbiałem grać wokół smoków, no i wiadomo, zawsze był to miecz obosieczny. Jednak niezaprzeczalnie są gracze, którzy docenią rework granatów dymnych, które, jak czytamy na stronie, tworzyć będą teraz dynamiczne obiekty wolumetryczne, które mają współdziałać ze środowiskiem, reagować na oświetlenie, ostrzał i eksplozje. I miejscami wygląda to absolutnie przekozacko, szczególnie w tym klipie, gdzie odłamkowy rozdmuchuje smoka. Ale czy to nadal C S?
With Counter-Strike two's new game engine, we've evolved smokes and made them dynamic.
Dzięki nowemu silnikowi gry dym przeszedł ewolucję i jest teraz dynamiczny.
Smoke grenades now create volumetric three D objects that live in the world.
Granaty dymne od teraz tworzą wolumetryczne obiekty trzy D, które aktywnie istnieją w świecie. Nie tylko wszyscy gracze będą widzieć ten sam dym niezależnie od pozycji, ale dym może też współdziałać z otoczeniem na ciekawe sposoby.
Now, not only do all players see the same smoke regardless of position, but the smoke can interact with the environment in interesting ways. It reacts to lighting,
Reaguje on na oświetlenie. Rozchodzi się, wypełniając przestrzenie w naturalny sposób.
grows to fill spaces naturally.
Chmura dymu może być przepychana i przecinana przez pociski i granaty.
The shape of the smoke cloud can be pushed and carved by bullets and grenades.
W Counter-Strike dwa granaty dymne oferują jeszcze więcej opcji taktycznych.
In Counter-Strike two, smoke grenades provide even more tactical opportunities. They're just going to look and play better.
Po prostu będą lepiej wyglądać i działać. I cholera jasna, jakże niby mała, ale jakże ogromna to będzie zmiana. Jak się grało smokami, każdy wie. Mapy pełne były takich jakichś pojedynczych pikselowych miejsc, które pozwalały tworzyć chmury dymu zasłaniające tylko jedną stronę. Widzę chociażby Mirage na midzie. Jakże często skanowało się przez smoki, licząc na jakiegoś fartownego fraga. No teraz takie skanowanie nas odsłania. No już pod samym tym aspektem można stwierdzić, że o ile baza jest taka sama, to jakże inna to będzie gra. Miłym aspektem stricte graficznym jest to, że smoki teraz będą takim fizycznym elementem rozgrywki, który będzie odpowiednio oświetlony i cieniowany zależnie od sytuacji na mapie. Czasy bezpłciowego, statycznego, szarego kleksa najwyraźniej są już za nami. Trzecim poruszonym tematem były mapy. Doskonale zdajemy sobie wszyscy sprawę, że C S G O nie słynie raczej z jakiejś ogromnej ilości map i tutaj nie należy spodziewać się nowości, chociaż faktycznie jest dodany edytor, ale to, co znamy, zostaje przerobione. Niektóre mapy dostaną tylko graficzne szlify, jednak pod kątem, że tak powiem, gameplayowym będą identyczne. Inne będą całkowicie przepracowane. W Counter-Strike dwa mapy otrzymały zupełnie nowy wygląd.
And in Counter-Strike two, maps are getting a new look.
But don't worry, you can still bring along your countless hours honing strategies and exploiting every corner and crevice.
Ale nie martwcie się, możecie wciąż zrobić użytek z niezliczonych godzin spędzonych w grze, doskonaląc strategię i szperając po wszystkich zakamarkach.
We took three approaches to improving maps while retaining their rich legacy.
Ulepszyliśmy mapy na trzy sposoby, jednocześnie zachowując ich bogatą historię. Na początek mamy sztandarowe mapy, czyli te klasyczne o solidnych podstawach, których gracze mogą użyć, by ocenić zmiany w rozgrywce pomiędzy C S G O a C S dwa.
First, there are touchstone maps, classic maps with solid foundations that players can use to evaluate gameplay changes from C S G O to Counter Strike two. These have improvements to lighting and character read, but otherwise haven't been changed.
Ulepszono na nich oświetlenie i widoczność postaci, ale poza tym pozostały one niezmienione. Następnie mamy mapy ulepszone.
Next, we have upgrades. These are maps that use new Source two lighting, including a physically based rendering system that produces realistic materials, lighting, and reflections.
Są to mapy, które korzystają z nowego oświetlenia Source dwa, włączając w to system renderowania oparty na fizyce, co skutkuje realistycznymi materiałami, oświetleniem i odbiciami.
And finally, overhauls.
Na koniec mapy po całkowitej przeróbce. Najstarsze mapy zostały w pełni przebudowane od podstaw przy wykorzystaniu narzędzi i funkcji renderowania silnika Source dwa.
The oldest maps have been fully rebuilt from the ground up, leveraging all of the Source two tools and rendering features.
Różnice w tych mapkach również można obejrzeć na stronie dzięki suwakowi i jedną z tych całkowicie przebudowanych map jest na przykład Overpass. Tam na sajcie A możemy zobaczyć, że na przykład płot, który zawsze był murowany, nagle jest drewniany, ergo wydaje się, że będzie można go przestrzelić. A na długiej pojawiło się wiele nowych drzewek i lamp pozwalających mimo wszystko troszeczkę się osłonić. Tylko ulepszoną mapą jest na przykład Nuke, który jest jaśniejszy, bardziej przejrzysty, bielszy, wręcz taki kojarzący się z Mirror's Edge. No popatrzcie sami. Podsumowując wszystko, wydaje się, że czeka nas, tak jak wspominałem wcześniej zresztą, w głównej mierze taka sama gra, jednak z wieloma upiększeniami i usprawnieniami, ale te zachowanie smoków, no to według mnie może sporo namieszać w rozgrywce. No i należy pamiętać, że na razie wspomniano tylko o tych trzech rzeczach, a czy będą kolejne nowinki o C S dwa, czy też może resztę odkryć będziemy musieli sami, no tego dowiemy się pewnie na najbliższych dniach. Wiemy już, że wybrani gracze dostali się do beta testów C S A dwa, a wybrani zostali oni po pierwsze po czystości konta, czyli żadnych banów i tym podobnych, po drugie ci, którzy mają konto Steam od dawna, a po trzecie no, ostatnio mieli dużo przegranych godzin. To wszystko jak się skombinowało, no to ktoś dostał zaproszenie do beta testów. No i potem pewnie do tego doszedł jeszcze aspekt losowy, no bo nie każdy taki z kolei takie zaproszenie dostał. Ja się nie dostałem niestety, więc nie mogę wam powiedzieć o gameplayu. No, chociaż mógłbym poszczycić się, e, tym samym kontem od samego powstania Steama, bo mam cały czas te samo. Oraz oczywiście żadnego bana, bo nie lubię cheaterów i sam nigdy nie zhańbiłbym się cheatowaniem. No jednak do samego C S a dopiero co wróciłem, więc aktywności żadnej nie mam. Niemniej wydaje mi się, że wybrałem sobie i tak najlepszy możliwy czas na powrót do C S A. Co sądzicie o zmianach w Counter-Strike'u? Gracie? Macie zamiar grać? A może wracacie? A może gracie cały czas? Piszcie w komentarzach. A tymczasem to już wszystko. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Cześć!